Here we go.
Cześć, z tej strony Norbikam, dzisiaj wam chciałem pokazać, jak zrobić niewidzialny folder. Po prostu go nie widać, nie ma go. Tutaj go nie widać, ale dalej jest nazwa. Ale my zrobimy taki, że nie będzie ani widać, ani nie będzie nazwy. Tworzymy folder. Nazywamy go tak. Trzymamy lewy alt. Widzicie właśnie kombinację tutaj klawiszy. I dwa, pięć, pięć. Wtedy nazwy nie ma. Enter. Nie ma nazwy, po prostu jest sam folder. Teraz bierzemy właściwości, dostosowanie, zmień ikonę, przeglądaj, pulpit i weźmiecie tą ikonę, która jest do pobrania w opisie. Wklejcie sobie ją, nie wiem, na pulpit i wtedy z pulpitu weźmiecie, zamienicie na to icon mask. Enter. OK. OK. Trochę folder zniknął. I tak. Jest folder, ale go nie ma. Da się go znaleźć tylko, nie wiem, przyciągając tako.